Kto przyjmie z miłością krzyż, jaki mu Bóg podaje, tego imię zapisze Jezus w sercu swoim. Nie bójcie się krzyża, bo on jest straszny tylko dla szatanów i tych, którzy się potępiają. Dla was, ukochane moje dzieci, płynie z krzyża nektar słodyczy. Panie Jezu, dzisiaj chcemy wyruszyć drogą krzyżową na Golgotę, aby uczyć się od Ciebie doskonałej miłości. W tym celu będziemy rozważać Twoje słowa skierowane do nas w Piśmie Świętym i w Dzienniku Duchowym siostry Leonii Marii Nastał. Stacja pierwsza. Skazanie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Boże, występni przeciw mnie powstali, zgraja zuchwalców czyha na me życie, nie liczą się oni z Tobą. Z Dziennika Duchowego siostry Leonii Nastał. Noc w lochu więziennym. Co i ile tam cierpiałem, okryte jest również mrokiem tajemnic. Nie miałem tam świadka, który by patrzył na moje bóle, męki i cierpienia. Chcę Tobie odchylić rąbek tych cierpień, bo chcę, byś mi dała w swym sercu odpoczynek po trudach owej nocy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Jeremiasza. Byłem jak spokojny baranek prowadzony na zabicie. Nie wiedziałem, że przeciw mnie spiskowali. Z Dziennika Duchowego siostry Leonii Nastał. Siepacze wtrącili mnie po przesłuchaniu u arcykapłanów żydowskich do więzienia, ale nie zostawili mnie tam samego. Rozpoczęli ze mną straszliwą igraszkę wśród ciemności nocnych. Siepacze ustawili się w kątach lochu i odrzucali mnie jeden drugiemu z całej mocy, jak się odrzuca piłkę. Kiedy im się uprzykrzył ten rodzaj zabawy, uchwycili mnie za ręce i ciągnąc w przeciwne strony, próbowali swoich sił moim kosztem. Równocześnie inni siepacze wbijali ostre iglice w moje ciało. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Upadek. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Panie, ukaż mi drogę, którą mam chodzić, bym postępował znając wierność Twoją. Z Dziennika Duchowego siostry Leonii Nastał.
Ile omdlewających bólów cierpiałem wówczas. Wreszcie rzucili mnie na ziemię. Jeden z siepaczy stanął na mojej głowie, inny na piersiach, a jeszcze inny na nogach i cisnęli mnie do ziemi całą siłą swojego ciężaru. Przechodzili przeze mnie i w ten sposób stałem się drogą, ale jakże to było bolesne. Deptali po drodze, która wiedzie do zbawienia, ale oni czynili to dlatego, by mi urągać, więc dojść do zbawienia nie mogli, bo tam dochodzi się przez miłość, a nie przez urąganie i zelżywość. Byli i tacy, którzy usiłowali wyłamywać poszczególne palce moich rąk, uderzali głowę moją o słup kamienny. Jakaś zaciekłość iście szatańska popychała tych nieszczęśników do coraz to nowych okrucieństw i znęcania się nad bezbronną ofiarą. W sercu moim panowała w tym czasie tych katuszy niczym niezmącona słodycz, dobroć, litość dla biednych ludzi. Nie wydałem ani jednej skargi, ani jednego wyrzutu niewdzięczności. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Matka. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Niech będą Ci miłe, Panie, ofiary ust moich, naucz mnie Twoich wyroków. Z dziennika duchowego siostry Leonii Nastał. Łzy moje kryłem przed moją matką niepokalaną, by nie ranić jej serca, ale sam składałem z siebie ofiarę za tych, którzy mi urągali, za tych, którzy mieli być zbawieni i za tych, którzy mieli być potępieni. Ofiara złożona przez ręce Maryi jest najmilsza Bogu. Jak nikt na ziemi nie pojmie, kim jest Bóg, tak nikt nie zgłębi wielkości Matki Najświętszej. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Cyrenejczyk. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Oczy moje tęsknią za Twoim zbawieniem i za Twym sprawiedliwym słowem. Z dziennika duchowego siostry Leonii Nastał. W słowach Pana Jezusa był taki ból ukryty, że i ja łez powstrzymać nie mogłam. Chciałam podtrzymać krzyż Pana Jezusa, by nie cisnął mu już tak boleśnie ramion Jego, ale mi się zdawało, że może dotknięcie moich grzesznych rąk przysporzy ciężaru Panu Jezusowi, więc się wstrzymałam. Myślałam także o tym, że małe dzieci, chcąc matce pomóc coś dźwigać, powiększają ciężar, bo one bezwiednie nawet opierają się o to, co niby chcą nieść, a zatem nie tylko nie przynoszą ulgi, lecz przeciwnie, ciężaru dodają. Kiedy o tym myślałam, Pan Jezus dodał: Lecz matka z tego jest zadowolona, bo wie, że maleństwo pragnie jej ulgę przynieść. I twoje pragnienia są miłe memu Bożemu sercu. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Ja zaś żyłem uczciwie, więc będę dopuszczony przed Twe oblicze. Zostanę nasycony, gdy objawi się Twoja chwała. Z dziennika duchowego siostry Leonii Nastał. Oblubienico moja, czy Ty się starasz o to, by stać się do mnie podobną? Popatrz na moje oblicze. Na moment Pan Jezus ukazał mi swe oblicze. Popatrz, jak na nim rozlany jest majestat cierpienia z majestatem dobroci, słodyczy, łagodności. Ucz się ode mnie tej słodyczy. Wpatruj się we mnie, uwielbiaj moje oblicze. Jesteś moim niemowlęciem, ale cię nie minie nic, czego żądam od dusz bohaterskich. W ukrytych przed wzrokiem niepowołanych ofiarach musisz okazać moc duszy. Tę moc czerpiesz ze mnie. Ja wyniszczyłem się dla ciebie, by ci dać siłę, byś była bohaterką w maleńkości. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma, drugi upadek. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Leżę w proch powalony, ożyw mnie zgodnie z Twym słowem. Z dziennika duchowego siostry Leonii Nastał. Składałem ofiarę także za tych, którzy mieli być potępieni, by wynagrodzić Bogu zniewagi wyrządzone przez ich ciężkie, nieodpokutowane grzechy. Męka potępieńców, jakkolwiek straszna i wieczna, nie jest zdolna wyrównać zniewagi wyrządzonej Bogu, bo to męka stworzenia i to upadłego. Dlatego ogromu moich cierpień nikt nie zmierzy, bo ja cierpiałem za wszystkich i za każdego z osobna. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Potoki łez płyną z moich oczu, bo nie przestrzegano prawa Twego. Z dziennika duchowego siostry Leonii Nastał.
Wśród łez wyszeptałam, że się boję, by jaką myślą niepodobającą się Bogu nie zasmucić Go, by się nie dostać w moc szatana. Nie bój się, ciągnął dalej głos. Wszak Jezus jest królem twoich myśli i uczuć. On czuwa nad tobą i nigdy nie zostawia cię tobie samej. Kto kocha Jezusa, ma w nim obrońcę od napaści złego. Jezus walczy i zwycięża. A dusza podaje tylko broń dobrej woli i nie odwracając się nawet, by ujść pocisków, wychodzi cało, bowiem tarczą jej i puklerzem jest ten, którego umiłowała i w którym ufność swoją złożyła. Bojaźń Boża powinna, co prawda, towarzyszyć zawsze duszy, ale jej towarzyszem ma być dziecięco-serdeczna ufność, a nad wszystkim ma królować miłość. Zdawało mi się, że Jezus tuli mnie do swego serca, że mi błogosławi swą boską przebitą dłonią. Ach, ta rana Jezusa! Ona dodawała mi tyle otuchy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta, trzeci upadek. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Jeremiasza. Dlaczego więc ten lud odwrócił się, a Jerozolima jest zawsze zbuntowana? Trwają w przewrotności, odmawiają powrotu. Z dziennika duchowego siostry Leonii Nastał. Usiłowałem wpłynąć swoją łaską na ich dusze, ale serca ich były już zatwardziałe. Nie chcieli sobie odmówić przyjemności, jaką znajdowali w katowaniu mnie. Milczałem wówczas. Mówić o tym chcę tylko z wybranymi, a przez nich chcę objawić światu cząstkę cierpień owej nocy. Ja, Jezus ukrzyżowany, wyniszczam się całkowicie dla dusz, aż do stania się chlebem, pokarmem. I Ty masz się wyniszczać całkowicie dla mnie, a przeze mnie dla dusz. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Obnażenie z szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Oni zaś patrzą na mnie pogardliwie, dzielą między siebie moje ubranie, a o moją szatę rzucają losy. Z dziennika duchowego siostry Leonii Nastał. W Betlejem i na Kalwarii Jezus ubogi, nie ma własnego dachu nad głową, kolebką mu jest żłób kamienny, łożem śmiertelnym krzyż, ciernie i gwoździe. Tam ubogie pieluszki, tu zdarcie ostatniej szaty dla podzielenia jej trafem losu.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja jedenasta. Ukrzyżowanie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Przebili moje ręce i nogi, policzyć mogę wszystkie kości moje. Z Dziennika Duchowego siostry Leonii Nastał. Pan Jezus na moment odsłonił przede mną swoją obecność. Z boku Jego płynęła obficie krew najświętsza. Następnego dnia rano powtórzyło się to samo. Pragnęłam zbierać tę krew najdroższą. Otworzyłam przed Panem Jezusem swą duszę, by raczył w niej złożyć boską krew. Były jej jednak tak obfite strumienie, iż sobie zdawałam sprawę, że świat cały nie wyczerpie nigdy tego zdroju ożywczego. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dwunasta. Ból konania. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Z Dziennika Duchowego siostry Leonii Nastał. Poczucie mojej niegodności wzmogło się do tego stopnia, że myślałam o tym, że Pan Jezus już nie pozwoli mi nazywać się oblubieńcem mej duszy, a ta myśl była tak bolesna. Nasuwały mi się także myśli, że Pan Jezus wzgardzi mną, że mnie odepchnie od siebie. Pan Jezus okazał mi swoją dobroć przez spowiednika, który mi przypomniał, że Pan Jezus nawet łotrowi przebaczył za jeden akt żalu i za odrobinę współczucia. To przypomnienie wzbudziło w mojej duszy nową falę łez, przepełnionych już ufnością w dobroć Jezusową. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzynasta. Zdjęcie z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. Niech ubodzy jedzą aż do nasycenia, niech chwalą Pana ci, którzy szukają Jego woli. Niech wasze serca żyją na wieki. Z Dziennika Duchowego siostry Leonii Nastał. Od szaleństwa krzyża aż do szaleństwa Eucharystii i pobytu w duszy żebrze miłości, dopraszam się o nią. Narzucam się niejako duszy, by mnie przyjęła za jedyny przedmiot swego kochania. Mam do tego prawo, ale nie zmuszam, bo dobrowolny akt miłości ma w moich oczach taką wartość, że go przez wieczność całą nagradzać będę wiekuistym aktem mojej miłości dla duszy.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czternasta. Złożenie do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Księgi Psalmów. A będę żyć dla Niego. Potomstwo moje będzie Mu służyło. Przyszłemu pokoleniu opowie o Panu. Z Dziennika Duchowego siostry Leonii Nastał. Wszystkie Twoje przewinienia przyjąłem na siebie. Za wszystkie cierpiałem, jakby za własne. I obecnie podejmuję się uleczyć Twoje niedoskonałości. Pozwól mi tylko działać w Twej duszy i bądź wierna moim natchnieniom, a oczyszczę Cię i uczynię miłym przybytkiem Boga. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Z Dziennika Duchowego siostry Leonii Nastał. Trwałam w najgłębszym uniżeniu duszy wobec Pana Jezusa. Przepraszałam Go za przewinienia mojej przeszłości. Pan Jezus odezwał się z miłością. To wszystko już wyrównane. Ja w Twojej duszy widzę tylko to, co jest w niej obecnie. To jest miłość moją ponad wszystko i uczestnictwo w mojej świętości. Wszystko, co jest moje, jest i Twoje poprzez uczestnictwo. Moja niewinność jest Twoją. Cnoty mojego serca są Twoimi. Chcesz pokory, łagodności? Bierz z mojego serca, wchłaniaj w swoją duszę. Ja nic nie stracę, a Ty zyskasz. To wszystko jest nasze, wspólne. Wszak stanowimy jedno przez miłość zjednoczenia.